Dzisiaj mam bardzo ciekawe zadanie, bo tutaj mam takie różne fragmenty spodni, które mi zostały. To są jakieś nogawki odcięte od spodni, zresztą to też. I z tego wszystkiego chciałabym zrobić fajną, taką oryginalną spódnicę. Pomysł jest taki, żeby to jasne było z przodu, więc sobie z tych skrawków zrobię tkaninę. To będzie przód i on jest prawie dobrze upięty. Ta nogawka jest trochę za wysoko, więc ją zaraz zrobię niżej, ale najpierw spruję to, bo się okazuje, że to bardzo ładnie wygląda i to też wykorzystam jako pasek. Po prostu tutaj doszyję kawałek jakiejś tkaniny i chcę, żeby to było wyglądało identycznie, więc spruję ten kawałek. Tak to będzie wyglądało. Będę szyła, będę szyła tak po wierzchu. Tutaj przeszyję szwem prostym, a później jeszcze zabezpieczę to szwem overlockowym, bo podobają mi się tutaj takie obszarpane brzegi, ale też nie chcę, żeby bardziej się obszarpywały w praniu, więc zabezpieczę je ściegiem overlockowym. Zszyłam tkaninę, wygląda to tak. Jeszcze to uprasuję zaraz. A teraz jeszcze coś zrobię z tym dołem, jakoś to wyrównam.
Zaznaczyłam sobie, ile trzeba ją ściąć. Teraz tutaj sobie zrobię zaszewki. I teraz jeszcze znajdę coś, co wstawię tutaj. Tak to będzie wyglądało. Na razie to rozepnę, bo uszyję te zaszewki tutaj. Jeszcze to sobie wszystko przymierzę. Zobaczę, jak to leży. I jeżeli jest dobrze, to będę zszywała. Spódnica jest już gotowa. Niestety podczas montażu uszkodziłam plik i nie mam jak Wam pokazać, jak ją dokończyłam, więc po prostu wytłumaczę. No więc tutaj wszyłam pasek od innych spodni. Odszyłam ją w ten sposób. Wszyłam zamek i całość zabezpieczyłam na overlocku, dół.